Siemanko, witam Was! Dzisiaj testuję dla Was kolejny motocykl z rodziny sto dwadzieścia pięć, mianowicie Małego Księcia, czyli najmniejszy z reprezentantów K T M, K T M Duke sto dwadzieścia pięć. Zapraszam! Duke sto dwadzieścia pięć z rocznika dwa tysiące czternastego, przejechane niespełna piętnaście tysięcy kilometrów. Kilka suchych faktów, oczywiście pojemność niespełna sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, silnik czterozaworowy, jednocylindrowy, skrzynia sześciobiegowa, typowy naked, którym bardzo fajnie porusza się po mieście, jest mega zwrotny, mega poręczny, bardzo łatwo się prowadzi. Wszystko działa precyzyjnie. Biegi mogłyby po prostu tylko wchodzić z lepszym wyczuciem. Albo to kwestia moich butów, albo wyczucia, ale czasami po prostu biegi wchodzą zbyt lekko. Dla jednych może być to wada, dla innych zaleta. No ja jestem przyzwyczajony do biegów z Giggsa, także tutaj troszeczkę inaczej to tam działa, ale nie ma co płakać. Pozycja na motocyklu jest bardzo wygodna, chyba jedna z wygodniejszych, na których jeździłem. Kąt ugięcia kolan praktycznie znikomy. Znaczy n-, najbliższy, że tak powiem, kątu prostemu, czyli najbardziej naturalny. Mam problem też z wyczuciem, z wyczuciem luzu. Motocykl posiada jedną tarczę hamulcową, ale jest to chyba jeden z najlepszych hamulców, jakich jeździłem w klasie sto dwadzieścia pięć. Jedna, jedno zdanie powinno tutaj wyjaśnić sytuację. Jest to hamulec sygnowany firmą Brembo. Naprawdę daje radę. Motocykl waży z płynami, z pełnym zbiornikiem sto trzydzieści dwa kilogramy, czyli powiedzmy szczerze, jest to bardzo, bardzo niewiele. Więc ten hamulec po prostu mega, mega daje radę. Jeśli dobrze pamiętam, jest to zacisk czterotłoczkowy. Niedługo się zatrzymamy, będzie okazja, abyście zobaczyli, co tutaj w trawie piszczy, jak to wygląda z bliska. No, poprzeciskamy się trochę w korkach. Do tego właśnie ten motocykl nadaje się najlepiej. Hopsa, hopsa.
Chwila niepewności, bo nie wiedziałem, na jaką szerokość są tutaj lusterka. Bogaty jak na tą klasę e, motocykla wyświetlacz pokazujący praktycznie wszystko, czego dusza pragnie, od przebiegów poprzez średnie spalanie, które według komputera teraz wynosi około dwóch litrów. E, według właściciela Łukasza jest to około dwa i pół, dwa przecinek osiem litra na sto kilometrów, głównie jazda po mieście. Mamy tutaj jeszcze szereg różnych informacji, o których powiem może później, jak się z nimi za-, trochę bardziej zapoznam. <laughs> Ale z tych najważniejszych jest wskaźnik zapiętego biegu, jest obrotomierz oczywiście, jest poziom s-, m, poziom paliwa, poziom temperatury cieczy chłodzącej i zegarek. Zegarek na wierzchu. Nie trzeba nigdzie tam klikać, przełączyć, tak jak u mnie w Gixie, że zegarek jest co prawda, ale trzeba po prostu pozmieniać tam, e, zamiast przebiegu dziennego na przykład. A, nie powiedziałem o jednej fajnej, ciekawej rzeczy w tej klasie motocyklów rzadko spotykanej. Jest po prostu shift light. Ta największa tutaj kontrolka do góry to jest shift light, który właśnie przed chwilą zamrugał, gdy piecyk wkręcał się na obroty. A wkręca się dosyć przyjemnie jak na tą klasę. Dosyć chętnie jednocylindrowiec radzi sobie z przyspieszaniem w mieście. Według katalogu motocykl oczywiście rozwija do stu dziesięciu kilometrów na godzinę. To taka, taka norma już w tej klasie. No, trzeba wyrwać ze świateł teraz. No jakby na to nie patrzeć, sprzęcik daje radę. Do miasta idealny. Jeżeli ktoś rozważa zakup, yy, czegoś na kategorię B, to to jest, myślę, bardzo fajna propozycja. I znowu pierwsi na światłach. No, panie. Panie Kopcuwo.
Jest godzina prawie że piętnasta, więc godziny szczytu, można by powiedzieć, w Poznaniu, w którym właśnie teraz jesteśmy. Trzeba troszeczkę wyjechać na obrzeże miasta, nie będę tu się pchał w centrum, bo to bez sensu jazda będzie. Aczkolwiek do tego motocykla to właśnie takie warunki są najlepsze. On sobie w tych warunkach najlepiej radzi. A, jeszcze jedna ważna sprawa. Siedzisko tutaj w tym motocyklu jest dosyć wysoko, bo z tego co pamiętam na wysokości osiemset milimetrów. Na tą klasę motocykla to jest już znacząca wysokość. Nie wiem, czy jest tutaj jakaś kwestia tej regulacji siedziska, podejrzewam, że nie do końca, ale to sobie za chwilę zobaczymy. Wszystkie niezbędne przełączniki są standardowo, nic tutaj nie jest udziwnione, także każdy, który kto usiądzie tutaj po raz pierwszy, nie będzie niczym zaskoczony. Cyku, cyk, pyk, pyk, pyk i już nas nie ma. No, wyścig, wyścig. Poszli! dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę i praktycznie ten silnik tutaj nie wykazuje żadnych oznak zmęczenia, jak to było w przypadku innych motocykli tego typu. A spodziewałem się właśnie po singlu, że będzie się męczył przy tych wyższych obrotach. Mimo że to nie jest oczywiście jego prędkość maksymalna, to jestem tutaj w tą, tym aspektem dosyć mile zaskoczony. Taka prędkość przelotowa dziewięćdziesiąt, no w porywach do stu myślę, jest jak najbardziej komfortowa. Dodatkowo wspomaga nas tutaj oczywiście owiewka. Owiewka, którą widzicie tutaj na załączonym obrazku. <laughs> Ja no pewnie jaja sobie robię, ale jakby ktoś się uparł, to owiewka jest. To coś tutaj wystające nad licznikiem <laughs> można uznać za owiewkę. Duke'iem jeździ mi się bardzo dobrze. Jest przewidywalny, dobrze hamuje, przyspiesza tak jak powinien. Bardzo, bardzo poręczny z uwagi na e, szerokość opon. Z przodu jest sto dziesięć, z tyłu jest e, sto pięćdziesiąt milimetrów.
Parę słów o kanapie. Wydaje się dosyć twarda, aczkolwiek jeżdżę już jakąś godzinkę na sprzęcie i jeszcze mnie tyłek nie boli. Co ciekawe jest, mam takie przynajmniej wrażenie, delikatnie przechylona, pochylona do przodu, że wymusza, że tak powiem, jakby chciała wymusić na jeźdźcu, żeby się troszeczkę pochylił nad tym sprzętem, ale nie ma takiej z drugiej strony potrzeby, bo kierownica jest bardzo blisko. Mogę sobie nią dowolnie operować, bardzo wygodna. Na, akurat na rozstaw ramion. Także dosyć ciekawa sprawa z tą kanapą, że mam takie wrażenie, że, że delikatnie jest pochylona. Po raz kolejny pierwsi na światłach. Trzeba znowu wyrwać do przodu. Może tak jak ten Mustang. No i co? Ktoś powie, że sto dwadzieścia pięć nie daje rady? Haha, daje.
Tak więc słuchajcie, to co widzicie na obrazku to oczywiście K T M Duke sto dwadzieścia pięć, którym dzisiaj jeżdżę, którego testuję dzięki uprzejmości Łukasza. Co więcej mogę powiedzieć o motocyklu? Z tego co mówiłem do tej pory, to hamulce nie Brembo, a Bybre. Doczytałem przed chwilką, że to jest taka kwestia, że na Europę po prostu nie wypuszczali Brembo. Nie wiem dlaczego, trzeba by po prostu zgłębić temat, ale jedne źródło podają, że to również są Brembo, tylko nie są sygnowane jako Brembo, a właśnie, a właśnie takie, jakie widzicie. Zawieszenie z przodu i z tyłu jest firmy W P, czyli to też jest już dosyć solidna półka. Co prawda nie ma tutaj regulacji, żadnej regulacji tego zawieszenia, aczkolwiek nie jest zbyt miękkie, jest takie w sam raz. Nie ma również regulacji klamek, jak widzicie, zarówno jednej, jak i drugiej, ale w tej klasie motocykla i tak już nie jest źle. Owy silniczek jednocylindrowy K T M Racing. Słowo Racing również wyświetla się na wyświetlaczu, jeśli przekręcimy kluczyk. Ready to race, zachęca do wyścigu, aczkolwiek wiecie jak to jest. Moim skromnym zdaniem motocykl bardzo ładny, agresywny wygląd, fajne plastiki, fajne kolory, jak to K T M. W tej klasie motocykla zwróćcie uwagę, jaki, jak, zwróćcie uwagę, jaki jest z tyłu wahacz. Niby taki prosty, ale jednak ten przetłoczony. Bardzo ładnie wygląda. Motocykl posiada, o czym wcześniej nie wspomniałem, A B S. Z tych wszystkich motocykli, które testowałem z tej klasy sto dwadzieścia pięć, to Duke'iem jeździ mi się najlepiej. Może przez to, że po części oddaje mój charakter. <laughs> Taki mały, zawadiacki trochę. Ale nie, serio to bardzo dobre zawieszenie W P. Bardzo dobre hamulce. Dosyć fajny piecyk jednocylindrowy, który miło wkręca się na obroty. Także dla osób, które rozważają zakup takiego motocykla w klasie sto dwadzieścia pięć, szczerze mogę polecić, bo naprawdę jeździ się fajnie, bardzo fajnie.
Także zmierzając już do puenty tego dzisiejszego spotkania, bardzo fajny sprzęt, śmiało umawiać się na jazdy testowe, kupować, jeździć. Ja polecam. Dziękuję Łukaszowi za udostępnienie sprzęta. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli się nie podobało, oczywiście łapka w dół, będę wiedział, co jest nie tak. Najlepiej umieścić jeszcze komentarz pod filmikiem i zostawić subskrypcję, jeśli jeszcze do tej pory tego nie uczyniliście. A ja tym samym żegnam się z Wami. Miło było znowu pojeździć na czymś innym, móc do Was trochę pogadać. Mam nadzieję, że materiał się przyda. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnych vlogach. Na razie. Pozdro!